Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dziś ugotujemy sobie zupkę z ciecierzycą i bakłażanem. Zamiast bakłażanu użyjemy cukinii. Rozpoczynamy gotowanie. Dodajemy 200 g marchewki. Zakładamy miarkę wraz z pokrywą naczynia miksującego. Ustawiamy sobie 5 sekund, obrót 5 i to nam się rozdrobni w tym momencie. Pięknie nam się rozdrobniło. Zrzucamy to wszystko na sam spód. Klikamy dalej. 800-850 g pomidorów bez skóry pokrojonych na kawałki. Dodajemy 50 g masła pokrojonego na kawałki.
Skupiam się na tym, co przede mną.
Zakładamy miarkę wraz z pokrywą naczynia miksującego. Ustawiamy sobie 3 sekundy, obrót 5 i ponownie rozdrabniamy. Zamiast bakłażana użyłam cukinii 200 g. Dodajemy 200 g wody, 1 łyżeczka koncentratu bulionu warzywnego.
Skupię się na ustaleniu.
Dodajemy pół łyżeczki ostrej czerwonej papryki mielonej, pół łyżeczki kminu rzymskiego mielonego, 1 łyżeczkę kolendry mielonej. Dodajemy 1 łyżeczkę soli, 1/4 łyżeczki pieprzu i zamiast miarki na pokrywy naczynia miksującego nakładamy koszyczek. I teraz 20 minut, 100 stopni, obrót 2, obroty wsteczne. Będzie nam się teraz gotowało. Dodajemy 240 g białej ciecierzycy z puszki odsączonej. Pamiętajcie, że wodę z ciecierzycy warto sobie odlać, ponieważ zastępuje ona białko jaja kurzego. Klikamy sobie dalej. Zakładamy miarkę wraz z pokrywą naczynia miksującego. Klikamy dalej. 5 minut, 100 stopni, obrót 1, obroty będą wsteczne, żeby nam nie zmiksowała się zupa. Dodajemy 100 g śmietany 18. Ja używam śmietanki Alpro Pro Cooking z racji takiej, że moje dzieci mają nietolerancję na mleko. Dodajemy 100 g. Dodajemy 15 g miodu. I mamy to teraz przemieszać kopystką. Spójrzcie, jak fajnie wygląda nasza zupka.
Nasze oczy ciągle przed ekranami telefonów, telewizorów, komputerów. Chrońmy je przed nadmiarem niebieskiego Zapraszamy po soczewki z powłoką Blue Card ze
Zupkę z ciecierzycą i z naszą cukinią podajemy bezpośrednio po przygotowaniu, na przykład z ugotowanym ryżem.
Super owoce bogate w składniki odżywcze.
Udostępniajcie, komentujcie,
Stosuj jako maskę lub bez spłukiwania.
subskrybujcie mój kanał. To mi pozwoli się rozwijać dalej, żebym mogła Wam dalej przekazywać moje wiadomości odnośnie tego, co będę gotowała w jakiś tam dzień. Pa!